Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj powrót do przeszłości. Mój ukochany telefon, w sensie absolutnie fantastyczne urządzenie, które chciałem mieć, odkładałem, sprzedałem inne telefony. Ten telefon określił też, w którą stronę pójdę, jeżeli chodzi o smartfony w swojej przyszłości. I tak na dobrą sprawę, no, do czasów iPhone'a tam dziesięć S określił moją drogę pod względem Androidów. I dzisiaj chciałbym wam o nim powiedzieć. Sprawa jest dość prosta, w sensie nie mogłem go długo znaleźć. Ja wiedziałem, że on gdzieś leży w którymś pudle schowany, powiedzmy w tych takich starych rzeczach tam sprzed ery dwa tysiące dziesięć, bo faktycznie to był telefon z tamtego czasu. I, no i go znalazłem w końcu. Znalazłem go łącznie z ładowarką, która była dostarczona do telefonu, plus ładowarka, która była druga, bo były dwie. Ładowarka sieciowa oraz samochodowa i jeszcze kabel do transmisji danych. Natomiast kabel do transmisji danych był zakończony takim żółtą końcówką i to wam gdzieś pokażę na przebitce. I jak dobrze pamiętałem, tak, sprzed tych tam kilkunastu lat, wiedziałem, że on przenosi tylko dane, on nie ładuje urządzenia, dlatego nie byłem w stanie zreanimować telefonu, jeżeli chodzi o baterię. Pomyślałem, mówię, ok, ale mam przecież drugą baterię, tak, bo ten telefon w zestawie był dostarczany z dwoma bateriami. Jedna bateria, która była bezpośrednio w urządzeniu, druga, która była w ładowarce podróżnej. W sensie to jest druga bateryjka, ona jest bardzo mała, nie pamiętam ile ona to ma, tysiąc coś miliamperogodzin czy tysiąc trzysta. Bardzo mała bateria, więc ona niezbyt długo wytrzymywała, dlatego telefon był wyposażony w dwie. No i w momencie, kiedy korzystałeś sobie tutaj z tego telefonu, to tutaj brałeś sobie ładowarkę, podłączałeś i ładowała się. Więc w kwietniu kupiłem sobie po prostu y, zamienną ładowarkę do tych wszystkich Samsungów i siedemset osiemdziesiąt, i sześćset i tych innych na Windows Mobile. Y, I ona rzeczywiście zadziałała i telefon mogłem uruchomić. Za dużo z tym telefonem teraz się nie da zrobić, natomiast chcę wam powiedzieć mniej więcej, jak to wyglądało. Był rok dwa tysiące, ja sobie sprawdzę, ósmy i to był sierpień, tak? Sierpień. Ja y, byłem wtedy w Erze, czyli w dzisiejszym T-Mobile i y, kupiłem sobie w abonamencie na przedłużenie, wziąłem iPhone'a trzy G Era. Tak to się nazywało, iPhone trzy G Era. Ja, on był nieodpakowany, nieodfoliowany i tak dalej. No w ogóle żałuję, że do dzisiaj go sobie nie zostawiłem. Taki nieodpakowany byłby rzeczywiście dużo wart. Natomiast fakt jest taki, że ja go wystawiłem na Allegro, sprzedałem i mam tutaj tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dwudziestego, którego? dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące ósmego. I te pieniądze zainwestowałem właśnie w ten telefon, który kupiłem w Playu na kartę. Natomiast on był kupiony w Playu na kartę i niestety miał SIM-locka, więc mam też jeszcze maila, też z dwa tysiące ósmego roku, tam z września. siedemdziesiąt złotych kosztowało mnie zdjęcie SIM-locka z tego telefonu, żebym mógł korzystać w Erze, no bo miałem jednak numer swój w Erze. I tak się zaczęła moja przygoda z tym telefonem.
Absolutnie go kochałem, uwielbiałem. Dzisiaj dużo z nim się nie da zrobić, on wisi na Windowsie Mobile sześć jeden, nie ma właściwie prawie aplikacji. Nie za bardzo chcę się logować do różnych portali społecznościowych, bo poczytałem sobie na X D A, że sporo tych aplikacji, które są w kabach, bo tutaj jakby sklepu powiedzmy tutaj do tego telefonu nie ma. Sporo tych aplikacji w kabach są z jakimiś wirusami, więc nie chciałbym tego łączyć ze swoimi kontami YouTube'owym czy, czy generalnie jakimkolwiek innym. Więc dużo tutaj nie mogę wam pokazać. Mogę wam pokazać, że urządzenie działa. I urządzenie było dla mnie absolutnie fantastycznym smartfonem i to był też jedyny telefon w historii, który oddałem do serwisu. I tak się przez przypadek też zdarzyło, że on dwa tygodnie przed upływem gwarancji zepsuło się łącze, złącze ładowania. W sensie nie ładował się, nie można go, było go uruchomić i mi to w Samsungu wymienili. Jak widzicie, z tej strony jest tutaj przycisk do robienia zdjęć, tutaj mamy przycisk, tu mamy takie zaślepki, tutaj były po prostu takie zaślepki. Jedna jest do karty microSD, czy ty, czyta karty microSD, bo przegrałem sobie muzykę, żeby wam powie-, pokazać, jak dźwięk leci, oraz właśnie złącze do ładowania, więc złącze do ładowania po tych, no ilu to jest? dwa tysiące ósmy, no to piętnaście lat. Tak? Dobrze liczę? Dobrze, dziesięć lat to dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dwudziesty i trzy lata jeszcze, no to piętnaście lat i nadal ładuje. Jedna i druga bateria cały czas działa, nie spuchły, nie wybuchły i wszystko jest gites. Natomiast no, prawda jest też taka, że tak jak mówię, za dużo na tym telefonie w chwili obecnej robić nie można. Jak widzicie, jest tutaj również dioda informująca o ładowaniu, dźwięki działają i no jakby pewną unikatową funkcją, jeżeli chodzi o ten telefon, jest to, że jest to telefon z rysikiem, który jest tutaj wbudowany. I to jest też rzecz, która była mega fajna. Ja używałem tego telefonu na studiach głównie, więc do robienia dokumentów tutaj można było sobie pisać nawet programy, powiedzmy, w C plus plus i jakby kompilować, żeby w kabach były później jako aplikacje. Więc miałem takiego uzdolnio-, uzdolnionego kolegę, który pisał nam, powiedzmy, aplikacje do liczenia jakichś tam różnych wykresów logarytmicznych, jakichś ciągów Fouriera i innych wielu rzeczy, które pozwalały mi pomóc i przejść studia tak na dobrą sprawę, ale też były tutaj gry, były jakieś gry takie, już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale to była gra, gdzie się jeździło czołgami i można było po Bluetoothie generalnie się komunikować i grać po prostu sobie w, w dwójkę. Więc jakby wiele rzeczy było świetnych w tym telefonie, natomiast porównując go do iPhone'a trzy G, który był, który miał dotykowy, normalny ekran, tu mam oporowy, czyli musimy mocno naciskać palcem. Rzeczywiście ten technologicznie był dużo gorszy. Nawet ten iPhone, który miał wtedy tragiczny aparat, no to ten ma dużo gorszy. W sensie pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o przykładowe zdjęcia z przodu i z tyłu, no więc generalnie kaszana, tak? Możecie to teraz zobaczyć. Nie ma tu nic niestety fantastycznego. I jeżeli chodzi o, o muzykę, jeden głośniczek, który jest tu.
Rzęzi i trzeszcze, to jest na maksa.
Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there.
No bieda, bieda. Oczywiście taki odtwarzacz jest <laughs> jak z Windowsa, więc klasyka gatunku. No i tak jak mówię, za dużo się na tym sprzęcie nie da zrobić. Mogłem sobie nawet odczytać S M S-y i widzę, że ostatnie S M S-y mam tutaj z dwa tysiące dwunastego roku, czyli do dwa tysiące dwunastego roku korzystałem z tego telefonu. I, i mówię, no to było absolutnie fantastyczne doznanie. No i sprzedałem tego iPhone'a i pewno gdybym nie sprzedał tego iPhone'a, tylko został tym iPhone'em, to tak jak wiele osób, które zaczynały na iPhone'ach, do dzisiaj bym siedział na iPhone'ach od samego początku. Natomiast zrezygnowałem i później po tym telefonie w dwa tysiące dwunastym roku, jak dobrze pamiętam, przerzuciłem się na Xperię X dziesięć. To było Sony Xperia X Arc chyba, nie, nie, chyba nie Arc, Xperia X dziesięć. I potem dopiero po X dziesięć wskoczyłem w pierwszego Samsunga Galaxy S jeden. Więc tak wyglądała moja historia. No ale ten telefon rzeczywiście był absolutnie fantastyczny. Miał oczywiście klawiaturę Q W E R T, która widać, że jest mocno wytarta, no bo wysłużona, ja rzeczywiście dużo na nim pisałem, ale cieszę się, że on w ogóle działa, w sensie, że, że tutaj bateria też trzyma te parę godzin, tam spokojnie te dwie godziny się bawiłem, próbowałem połączyć z internetem, bo to też nie jest takie proste niestety. I wszystko działa, wszystkie przyciski działają. Pewną unikatową rzeczą oczywiście są, jest to, że oprócz przycisku, który jest tutaj do włączania urządzenia, no to mamy również przycisk jakby Windowsa, który uruchamia nam powiedzmy okienka i przycisk OK, który zatwierdza wszystkie okna i je zamyka. Po lewej, po prawej stronie takie kontekstowe, no i na środku jest touchpad. Touchpad, który też jest widać, że wytarty, ale działa do dzisiaj i nie miałem tutaj jakichś większych problemów. Historia tego telefonu dla mnie jest naprawdę mocno osobista, bo, bo tak jak mówię, no to jest telefon, który sobie wymarzyłem, kupiłem za pieniądze sprzedane ze iPhone'a, zdeklarował to też, w którą stronę pójdę, jeżeli chodzi o, swo- o swoje smartfony, czy telefony wtedy, no bo wtedy też tych aplikacji aż tak dużo nie było. Tutaj alternatywą była chyba tylko Opera, tak na dobrą sprawę, oprócz Internet Explorera, który był słaby, mieliśmy zasięg trzy G tylko, więc ten internet też nie był jakiś super szybki. I w chwili obecnej, jeżeli chodzi o Wi-Fi, też to nie działa jakoś absolutnie fantastycznie. Na przykład z moją siecią, która jest na tam szyfrowana W P A trzy, nawet z możliwością do W P A dwa, niestety ten telefon się nie łączy, więc lecę po hotspocie z telefonu z Androidu, z Androidem bez żadnych zabezpieczeń i wtedy dopiero się to urządzenie połączyło. Fajnie, że udało się dokopać do tego urządzenia, fajnie, że działa, no i fajnie, że znalazłem też wszystkie maile, żeby zobaczyć faktycznie, które to były lata, bo to człowiek zapomina. Natomiast jak widzicie, no operacja jest dość prosta, no bo tutaj po prostu wyłączamy sobie urządzenie, no, no, nie musimy, tak? Możemy zostawić tak, otwieramy klapkę, wyjmujemy baterię, Wkładamy tą drugą baterię, która jest tutaj. Włączamy sobie urządzenie, które się chwilę będzie pewno włączać. Tą baterię sobie wkładamy odpowiednio, zamykamy, podłączamy i bateria nam się ładuje. No piękne czasy, tak? No i tu się ładuje, że jest na czerwono, a ta się nie wiem czy włączy, bo była rozładowana, więc zobaczymy. A nie, włącza się. Trochę się podładowała. Więc yy, tak to wygląda. Dajcie znać, które dla Was telefony są takie najbardziej sentymentalne, bo dla mnie bez dwóch zdań ten telefon, który raz, że jedyny, który trafił do serwisu, który udało się naprawić, jedyny telefon, którym, o którym tak długo marzyłem, tak go kupowałem i kombinowałem, żeby sprzedać tu, kupić tu na kartę, zdjąć simlocka i, i się cieszyć. Więc rzeczywiście no był to dla mnie wyjątkowy telefon, który określił po prostu, w którą stronę przez tamte lata gdzieś tam szedłem. No i od dwa tysiące ósmego do, do dwa tysiące dwunastego cztery lata miałem ten telefon, więc jak na mnie to też naprawdę bardzo długo. Wszystkie telefony, które miałem później, miałem już znacznie, znacznie krócej. Czekam, jakie wy macie informacje odnośnie swoich telefonów, jakie, o, włączył się, jakie, o właśnie, bateria jest rozładowana, więc są odpowiednie komunikaty. No i mamy iPhone'a czternaście Pro, nie Maxa, czyli zwykłego i zobaczcie, <laughs> jaka to jest różnica gigantyczna. Znaczy już nie mówię o różnicy w ekranie, tak, bo, bo on oczywiście jest dużo, dużo mniejszy, ale sam telefon po prostu, pomimo tego, że ma klawiaturę Q W E R T Y i na tym się naprawdę wygodnie pisało. Teraz już nie potrafię, ale kiedyś rzeczywiście radziłem sobie z tym całkiem nieźle. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam do komentarzy, jakie telefony dla Was były wyjątkowe. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.
You don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop. Yeah.